Dobre, bo ten pierwszy to był bardzo dobry skok. Zobaczymy, za moment się przekonamy. Około pół metra na sekundę wiatru z tyłu skocznia, więc takie warunki, w jakich mniej więcej skakał Dawid Kubacki. Daniel Huber już w powietrzu. sto trzydzieści i pół Dawida Kubackiego, a Huber jeszcze dalej.
On jest niesamowity.
Dziewiąte miejsce. A tymczasem e, mamy informację, że przez słaby skok Gregora Schlierenzauera Maciej Kot wywalczył kwalifikację do serii finałowej. Ale popatrzmy na Daniela Hubera, ależ on również skoczył niesamowicie daleko.
W kwalifikacjach jest już zielone światło, jest sygnał od Stefana Horngachera.
On
Markus Eisenbichler na progu. Bardzo dobra prędkość. Położył się Niemiec na nartach, walczy o odległość, złapał noszenie i to jest piękny skok. Choć tam problemy Sato, aby wyprzedzić Severina Freunda. Na pewno stać na to filigranowego Japończyka. Ładnie pochylony, no łapie noszenie i to jest piękny skok! Gdzieś tam w okolice rozmiaru skoczni.
słabszych niż lepszych, ale popatrzmy, Robert Johansson na naszych ekranach. Mówiliśmy o tym, że w czołówce podczas serii próbnej daleko, natomiast zupełnie posypał się w tym konkursie. Ale teraz pofrunął!
Gestern hundertzweiundvierzig Komma fünf Meter. Und das mit Telemark. Wieder alle Pfeile voll auf Aufwind. Das heißt, ab jetzt müsst ihr marschieren können. Und schon wieder <laughs> Robert Johansson.
Boah.
Eisenbichler. dwieście dwadzieścia metrów w pierwszym skoku przy dość niekorzystnych warunkach, prawie cztery dziesiąte metra na sekundę wiatru z tyłu na piątym miejscu Niemiec po pierwszym skoku. Ale leci teraz wysoko, wysoko, wysoko i bardzo daleko. Pokonany rozmiar.
dwieście dwadzieścia jeden, dwieście dwadzieścia dziewięć i pół, dwieście trzydzieści dziewięć. Co skok to dalej? Czy utrzyma ten progres? Dobra prędkość. No i walczy teraz Granerud, walczy daleko, daleko, bardzo daleko. Poza rozmiarem skoczni ląduje. Czy wystarczająco?
Halvora Egnera Graneruda, no więc po czterech skokach wygrał różnicą zaledwie czterdziestu centymetrów. Teraz mocne wyjście z progu. Aktualny mistrz świata w lotach tradycyjnie wysoko nad zeskokiem. Niesamowita próba Karla Geigera. Około e, tylko półtora metra na sekundę z tyłu skoczni. Musiałby skoczyć sto trzydzieści siedem metrów. Halvor Egner Granerud już w powietrzu. I gdzie wyląduje reprezentant Norwegii? Ląduje przed oczywiście tym linią oznaczającą rozmiar skoczni sto czterdzieści. Dzisiaj z wielką łatwością wygrał kwalifikację, ale musiałby tutaj skoczyć niemal sto czterdzieści metrów. On jest w stanie to zrobić. Halvor Egner Granerud i proszę zobaczyć, gdzie ląduje, poza rozmiarem skoczni.
Gesamt wird, auch wenn er schon aussichtslos weit zurückzuliegen scheint. Ist nicht mehr so schlimm mit dem Rückenwind, jetzt sauberer springen. Ja, viel besser in der Luft, auf jeden Fall ein starker Sprung. Ja! Da ist es doch, da ist es doch.
Cztery zwycięstwa, pięciokrotnie drugi, dwanaście razy trzeci, sto trzydzieści dwa i pół metra. Teraz potrzebuje Dawid, by wyprzedzić Piotrka Żyłę, by dołączyć do kolegów wysoko nad zeskokiem. Dawid! Dawid!
Ryoyu Kobayashi alle fire rennene ble tredjemann i historien til å gjøre det. Vant hoppuka, vant ett renn i Oberstdorf i hoppuka forrige sesong. Ja, det ser fint ut på Kobayashi her. Oi, oi, oi!
Już tylko trójka.
For en start.
Marius Lindvik, bohater turnieju czterech skoczni przed roku, w debiucie dwa zwycięstwa w G A F A w Innsbrucku i potem przegrana z Dawidem Kubackim, a teraz po tym powrocie piękny skok, przysiadł aż tam. Zmienne warunki, wieje pod narty. Kamilu w swoim stylu arcymistrza. Prosimy bardzo, sto czterdzieści dwa by musiał skoczyć Kamil. Zawisł nad zeskokiem, leci wspaniale, leci pięknie i jest pierwszy. Nie ma szans, aby było inaczej. Ląduje
W trudnych warunkach, brawo, no a jak z tymi warunkami poradzi sobie Halvor Egner Granerud, aktualny lider Pucharu Świata. Także wysoko nad zeskokiem, dobrze obrał tą parabolę lotu i daleko poszybował.
Ten biedny przedni wiatr zelżał, ale nie sto czterdzieści dziewięć metrów.
I jest zadowolony.
Potrzebuje w tych warunkach Lindvik, aby wyprzedzić Austrię. I szybuje, leci, leci, leci bardzo daleko poza rozmiar skoczni. Mamy dzisiaj drugi ponad sto czterdzieści.
swoim poza Norwegią na ósmym miejscu w dwa tysiące osiemnastym roku. Teraz potrzebuje stu czterdziestu dwóch metrów. Jest w stanie tak daleko poszybować. Piękna sylwetka w powietrzu, ustabilizowana, ląduje bardzo daleko. To jest ponad sto czterdziestometrowy skok. To może Japończycy po pierwszej grupie prowadzili. A są na piątym miejscu na półmetku tego konkursu Japończycy. Ale teraz Yuki!
Ależ wysoko poleciał!
Skok! Fenomenalny skok Yuki Sato. sto dwadzieścia trzy metry wystarczą. Ma ogromną przewagę. sto trzydzieści dwa i pół w pierwszej rundzie. Leci na tej mgle i pięknie, ale, ale jest podpórka i jest upadek.
Ależ daleko!
I
No i teraz lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, Halvor Egner Granerud, wczoraj w czołówce, dziś seria próbna w czołówce. I po pierwszej serii też w czołówce, albo pierwszy, albo drugi.
Granerud sich hier den Sieg und die Willinger Siegprämie abzuholen. Sollte machbar sein.
Ja.
Gut.
Okay, kann man mal so machen. <laughs> Das ist doch der Wahnsinn. Also wirklich.
Niemców w czołowej dziesiątce zatem na pewno, ale nie mają już więcej zawodników na liście startowej. A teraz Bor Pavlovčič. Dobra prędkość na progu Słoweńca, ładnie położył się na nartach i daleko poszybował. To był piękny skok. Gdzieś w okolicy tym razem trzeba się z sędziami zgodzić, no bo zdrowie zawodników, bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Tutaj oczywiście.
Już jest Bor Pavlovčič na rozbiegu. Wzbił się w powietrze, niezła prędkość przy tej obniżonym najeździe. I piękny skok Pavlovčiča, no on jest teraz w znakomitej formie. Kolejny.
wtedy była walka z Anže Laniškiem, który skakał po nim. Lindvik dziesiąty po pierwszej serii.
Świetny skok Lindvika.
Røket et par korsbånd på grunn av altfor lange hopp.
Men det er de gærneste gutta i klassen. Her kommer Robert Johansson i hvert fall.
Ja da, ja da, ja da, ja da!
Ja, det blir veldig bra. Det her har vi Robert.
Nydelig!
Her er ned mot hundre og førti meter, og det ser jo ut som et
Konkursem Ryoyu powraca do bardzo dobrej dyspozycji, czego dowodem jego zwycięstwo przed tygodniem na Wielkiej Krokwi w Zakopanem. Już w powietrzu Japończyk. O, ładny skok, daleki, ale chyba przed zieloną linią wylądowany.
Vega, lidera. W zasadzie chyba no nie będziemy jeszcze ogłaszać go zwycięstwą, zwycięzcą klasyfikacji generalnej, bowiem sezon jeszcze się nie zakończył, ale tylko cud mógłby mu odebrać zwycięstwo i wielką kryształową kulę, tym bardziej, że on skacze jak na
siedemnaście z dużej skoczni, a teraz? Teraz przydałby się ponad stumetrowy skok i jest taki skok! Jest w górę, jest!
poeng. Det tror jeg hun klarer.
Ja, det er Marita Kramer i god nok form på en normal dag.
hundre og tre meter i prøveomgangen på Kramer. Se på høyden til østerrikeren nedover her, og det er et kjempehopp!
Oi, oi, oi!
Og så er hun kjempebred her i landingen.
skoczków do końca rywalizacji na dużym obiekcie. Aż sto czterdzieści metrów musiałby skoczyć Piotrek, by zająć pierwsze miejsce. Powalczył o tę odległość reprezentant na drugim miejscu.
Kommer Japan og Yukiya Sato. Sjuendeplass i går i det individuelle rennet. Se på Sato her, og det blir
Oi, oi, oi.
Zwyciężał dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku i który prowadził po pierwszej serii z przewagą dwunastu i trzech dziesiątych punktu.
kjempelangt på Japan!
Nad Eisenbichlerem miał ponad trzynaście punktów. I teraz Ryoyu, fantastyczny lot! Ponad rozmiar skoczni, ponad dwieście.
Ale mamy już Piotra Żyłę, a zatem ostatni z Polaków, siódmy zawodnik Mistrzostw Świata w lotach, dziesiąty wczoraj. Piotr Żyła ładnie na progu, wzbił się w powietrze, wysoko nad zeskokiem leci Polak. Ładnie, ładnie, jeszcze szybuje i bardzo daleko, piękny skok Piotrka.
I prøveomgangen, så her kan østerrikerne få en veldig god start.
Też
Ja, Huber hopper knallbra her i Planica i det hele tatt, og nedslaget er jo også i
Ja da, ja da. Ja da. Ja, en av favorittene det her. Skal ta seieren i dag.
Ja, det blir langt det her av Pavlovcic. Det blir veldig langt, et av de lengste hoppene vi har hatt så langt denne uka.
<laughs> Oi!
Zawodników miało taką samą notę, a tymczasem już zielone światło Borek Sedlak zapalił dla Bora Pavlovčiča. Dość nieoczekiwanego lidera Planica siedem. I wysoko nad zeskokiem Pavlovčič, to będzie piękny skok, daleko, jeszcze leci, jeszcze leci, wylądował! No gdzieś w granicach dwudziestu pięciu.